Cześć, nazywam się Marek Banaszak i zapraszam Was do kolejnego odcinka, podczas którego porozmawiamy sobie o upadłości konsumenckiej, a konkretnie o spółkach i upadłości konsumenckiej. Naszym gościem jest Wiktoria Paluszyńska, która zajmuje się upadłością konsumencką od kilku lat, koordynuje cały ten proces w Prawna Group i będzie odpowiadała na Wasze pytania, które tutaj pozwoliłem sobie zapisać. Witaj, Wiktorio.
Cześć Marku, witam wszystkich.
Chciałbym dzisiaj porozmawiać o upadłości konsumenckiej byłego prezesa spółki, bo takie sytuacje też się zdarzają i jest to możliwe, bo upadłość konsumencką może taka osoba ogłosić. Powiedz nam na początku, kto odpowiada za zobowiązania spółki po jej zamknięciu tak naprawdę?
Od razu może nawiążę. Faktycznie te sytuacje zdarzają się bardzo często, dlatego że w naszym polskim ustawodawstwie występuje upadłość dla przedsiębiorców i upadłość konsumencka. Jest to zupełnie coś innego, bo tak naprawdę upadłość konsumencką może ogłosić tylko i wyłącznie osoba fizyczna, która nie prowadzi działalności gospodarczej. W przypadku e, upadłości dla przedsiębiorców mogą to zrobić zarówno jednoosobowe działalności, jak i różnego typu spółki. Aczkolwiek ten proces nie należy do najłatwiejszych. Dodatkowo osoba, która chciałaby taką upadłość ogłosić, będąc właśnie prezesem spółki, musi mieć na to pieniądze. Musi pokryć koszty tego postępowania e, i to jest jedna z przesłanek, kiedy w ogóle może zacząć. A co do byłego prezesa spółki, tak naprawdę najłatwiej jest, kiedy on po prostu zwolni funkcję prezesa i będzie mógł ogłosić upadłość. Aczkolwiek nie dość, że będzie musiał ogłosić upadłość ze swoich zobowiązań, które ma, mógł zawierać kredyty różnego typu, na przykład z żoną, bądź różne chwilówki, różnie w życiu bywa, to również odpowiada za zobowiązania spółki.
Czyli to on.
Dokładnie.
No dobrze, a powiedz mi, jest takie jeszcze tajemnicze pojęcie zobowiązania publiczno-prawne. Czy one też podlegają umorzeniu w ramach upadłości?
Na szczęście tak. Może wyjaśnię, czym są zobowiązania publicznoprawne. To są, to są wszystkie zobowiązania wobec Urzędu Skarbowego i zusu. Tutaj ustawodawstwo się zmieniało na przełomie lat i kiedyś faktycznie bywały sytuacje, że nie można było tego umorzyć, było to tylko rozkładane na raty. W tym momencie, jeśli ogłaszamy upadłość konsumencką, jak najbardziej jest to umarzane. I wtedy wychodzimy z tego wszystkiego, a tutaj na podstawie na przykład historii naszych klientów widzę, że te zobowiązania są naprawdę bardzo wysokie. Tam kwoty sięgają nawet milionów. No bo jednak tutaj dochodzą różne kary z Urzędu Skarbowego, jeśli taka kontrola była, więc te zobowiązania są naprawdę wysokie. I załóżmy sytuację, jeśli tego nie można byłoby zrobić, no to osoba, która ogłasza upadłość, i tak zostaje z milionowymi długami.
Okej, mam jeszcze jedno pytanie tutaj od pana Damiana, który na czacie nam napisał podczas webinaru takie dość specyficzne, ciekawe pytanie, czy jeśli byłem prezesem tylko na papierze, to również ponoszę odpowiedzialność? Co możemy poradzić panu Damianowi?
To jest częsta sytuacja, tak? Szczególnie jak to nie są do końca, że tak powiem, uczciwe spółki. Niestety osoba, która pełniła funkcję prezesa na czas funkcjonowania tej spółki, odpowiada za wszystko. Czyli jeśli on był tylko na papierze,
Czyli był słupem, można by powiedzieć.
można, można tak powiedzieć. Jeśli był takim właśnie przysłowiowym słupem, niestety będzie za to wszystko odpowiadał. I będzie odpowiadał, w zależności jaka to jest spółka, całym swoim majątkiem. Więc niestety za czas, kiedy on pełnił tą funkcję, dokładnie, dokładnie.
Kiedy był na papierze wpisany. Okej, no dobrze, dziękuję Ci bardzo. E, a Was zapraszam na kolejny odcinek, bo w kolejnym odcinku naszych spotkań opowiemy o historiach ludzi, którzy ogłosili upadłość konsumencką, ale też o ich zmaganiach z tym całym procesem i różnymi takimi ciekawymi sytuacjami, które się wtedy pojawiały. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.